Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj tutorial, jak możemy pozwolić na jakieś akcje użytkownikom tylko w odpowiednich rolach. Jak to zrobić, już Ci pokazuję. Ustawiłem na początku layout naszej aplikacji na column. Dodam sobie tutaj jedną grupę, która będzie miała szerokość sześćset pikseli. Ustawię tutaj typ wiersz, niech będzie na środku. siedemset sześćdziesiąt dziewięć pikseli jest wystarczające. Pierwszy przycisk, może troszeczkę za duży, więc zmniejszmy go na przykład na trzysta. To będzie przycisk dla usera, zwykłego usera. kontrol D, duplikuję ten przycisk i drugi będzie dla admina. Admin jest. Więc będziemy mieli dwie role. Idziemy do naszej bazy danych, dodaję sobie option set z tymi rolami. Role jest i mamy admin i drugi user. Idziemy do naszej bazy danych i tabeli z użytkownikami, dodamy sobie informację, w jakiej roli jest dany użytkownik. Typu role, no defaultowo każdy jest użytkownikiem. Dodamy sobie dwóch użytkowników, Jan Kowalski, który będzie adminem, albo po prostu admin małpa kowalski kropka p l, OK, i drugiego użytkownika user. Więc mamy pierwszego, tutaj damy sobie user, user, user. Jest. Mamy to. Dobrze, wyświetlamy sobie jeszcze tekst z nazwą naszego użytkownika. Niech będzie po prostu na samej górze make first, pełna szerokość, fit width to content, niech będzie na środku strony, od zera do nieskończoności, w jakimś większym stylu, na przykład H trzy i wyświetlimy sobie tutaj current user email. Jest. Odpalam naszą aplikację, zobaczmy, jak to wygląda. Na razie tutaj jest użytkownik, który w ogóle nie jest zalogowany, więc pierwsza rzecz, którą możemy zrobić, możemy sobie ukryć te przyciski dla usera i admina, więc normalnie wchodzimy sobie This element is visible on page load. Nie dziękuję, nie pokazuj mi tego przycisku. Collapse when hidden. Nie zajmuj mi przestrzeni, jeżeli ten przycisk jest ukryty. No i warunek, jeżeli current user role is user, to wtedy pokaż mi ten element. Zróbmy test i zobaczmy, jak to wygląda. OK, więc normalnie ten przycisk, zobaczmy sobie jeszcze raz, user jest, powinien być ukryty, ale nasz użytkownik tutaj, jak jest w roli user, ten przycisk powinien być widoczny, normalnie ukryty. A teraz nam się jeszcze wyświetla. Dlaczego? Bo nie wiemy, w jakim stanie jest ten użytkownik. Czy on jest w roli user, czy nie, więc musimy dodać sobie jeszcze jeden warunek, że nasz użytkownik jest zalogowany. Current user, current user jest zalogowany. Current user is logged in. OK, odświeżam naszą aplikację i zobaczmy, nie mam przycisku user. On po prostu nam zniknął, dlatego, bo nasz użytkownik nie jest teraz zalogowany. Więc uruchomimy sobie tą naszą aplikację. Ja go teraz admin, run as jako admin.
Ok, i zobaczcie, on też, nasz administrator, nie widzi tamtego przycisku. Uruchomimy sobie teraz jako zwykły użytkownik i ten nasz zwykły użytkownik widzi przycisk user. Super, działa nam. Mamy jeszcze drugą opcję, którą możemy sobie tutaj zrobić, że oprócz ukrywania przycisku możemy po prostu wyłączyć jego klikalność. Więc normalnie ten nasz przycisk jest widoczny, collapse on hidden niech sobie będzie, ale on jest nieklikalny, więc nie wyklikamy tutaj nic. I kiedy nasz użytkownik jest zwykłym userem, jest zalogowany, to wtedy ten element będzie po prostu klikalny. This element isn't clickable. Nie zaznaczam tego, czyli będzie po prostu klikalny. Nasz element będzie widoczny zawsze. Więc zobaczmy sobie znowu testy. Uruchomimy sobie jako tutaj wylogowany użytkownik jako administrator. Więc na początku przejdziemy do naszej bazy danych. Mamy sobie, uruchamiamy jako admin. OK. Jeszcze dodamy od razu do tej naszej strony przed tymi testami taki alercik. Jak klikniemy w ten nasz workflow z user, to zrobimy alert. Pokażemy ten właśnie nasz alert. OK. Jeszcze dodam przycisk logout, abyśmy mogli się łatwo wylogować. Więc tutaj będziemy mieli logout. Zobaczymy, jak to wygląda dla niezalogowanych użytkowników. Logout, add workflow i robimy sobie log the user out. Log the user out. OK. Wracamy do naszego designa i na koniec jeszcze, jak już robimy taką akcję z Edit Workflow tutaj, która jest tylko dla naszych użytkowników, to żeby to było bezpieczniej, to od razu tutaj też dodajmy warunek, że tą naszą akcję może tylko wywołać zalogowany użytkownik, czyli nasz current user is logged in i nasz current user jest w roli user. Is user. OK. Wtedy będziemy mieli bezpiecznie, bo nie tylko nasz przycisk będzie klikalny lub nie, bo to, czy jest klikalny, czy nie, moglibyśmy sobie po prostu tu kliknąć zbadaj i zmienić ten atrybut, czy on jest klikalny, czy nie, ale też nasze workflow jest zabezpieczone. Zróbmy zatem testy. Klikam sobie tutaj user, zobaczcie, nic się nie dzieje, wylogowuję się, bo tu byłem adminem, klikam user, też się nie dzieje, a teraz uruchomimy sobie naszą aplikację jako właśnie nasz użytkownik, czyli user. Klikam user i zobaczcie, pojawia się komunikat. Więc tym sposobem możemy dawać opcję robienia czegoś naszym użytkownikom przez ukrywanie odpowiednich elementów oraz też przez to, że na przykład jakiś element jest nieklikalny w jakimś konkretnym przypadku. I to, co jest istotne, to też zabezpieczamy nasze workflow. Nie tylko robimy, że nasz przycisk, tak jak tutaj jest, jest nieklikalny lub jest klikalny, ale również idziemy do naszego workflow i również je zabezpieczamy odpowiednim warunkiem. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś wspaniałą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!